Ej, hej, cześć, siemano wam ludzie. Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w G T A trzy. Uh, ups, chyba zatrąbiłem, tak na dobry początek. E, dobra, jedziemy sobie w takim razie do, od razu do misji. Nie ma co tutaj kombinować. Jedziemy sobie do... Do, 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 gdzie? E, gdzie my jedziemy? Jedziemy do kasyna. Jedziemy do kasyna. Przed chwilą nam się pokazało... Aha, nie, ono się ten... Jego nie było. Kasyna nie było, było samo A na początku, jak trafiliśmy na tą wyspę. Dopiero po misji uratowaniu tego gościa z posterunku e, odblokowały nam się tutaj misje. No i dobra, weźmy sobie w takim razie misję tutaj. Grand Theft Auto. Lol, co to ma być?
It is impossible to overestimate the importance of etiquette in this line of work. To my eternal shame, a man once did me a favor, and I've never had the opportunity to repay his kindness. The man's weakness is motor cars, and he has requested that we acquire him certain models for his collection. Needless to say, we must give him the cars as a gift to repay the debt that I owe him. You must obtain the cars on this list and deliver them to a garage behind the car park in Newport. My honor demands it.
Hmm. Czyli co, teraz będziemy poszukiwać samochodów. Muszą być w idealnym stanie albo nie zostaną przyjęte w warsztacie. LOL. Serio. Dobra, jedźmy w takim razie na wprost do pierwszego znacznika. A jest ich ile? Cztery chyba. Jak dobrze widzę.
Wasn't that just great?
I mamy cztery znaczniki ogarnąć.
Phone in when you get the chance to win a meal for two at a fast food outlet of your choice, as long as you choose
LOL. Boże, gdzie mamy tutaj wjechać w ogóle?
One delivered. Just log on to pets overnight dot com and we'll send you a giraffe overnight. pets overnight dot com, delivering little bundles of love in a box directly to your door.
Tutaj chyba. A dupa tam. Nawet nie tutaj. Tutaj też nie. Tutaj. Spieprzaj, durny policjancie. <laughs> To żem dowalił. Dobra. Wsiadamy do pierwszej furmany.
I spadamy w takim razie, tylko kurczę delikatnie. Chwila, moment, tylko gdzie ja mam odstawić te auta? Do którego znacznika? Do tego chyba różowego. Jak ja się wyrobię w tym czasie, nie mam zielonego pojęcia. Jeszcze weź tu, człowieku, nie uszkodź tych samochodów. Co jest już w ogóle masakrą. Jedną wielką. Zwłaszcza, że to jest G T A i tutaj się cuda dzieją na tych drogach.
I'm Tony on Flashback F M. Here's one for people who were so hip.
Nie, na bank nie zdążę tego zrobić tej misji. O, przecież jak tutaj jeszcze to gówno stoi. Tutaj? Nie, tutaj. A dupa. Dobra, samochód dostarczony, ale kuźwa, co nie wszystkie. Jeszcze mi dwa zostały. Wątpię, żebym zdążył w tak krótkim czasie. Dobra, jedźmy może po kolejny. Dobra, jedźmy po ten. Po ten po lewej, może on będzie bliżej. Jest bliżej w sumie. Dobra, jak tu wjechać na ten parking? Jest, dobra. Ja pierdzielę. Żeby teraz tego auta tylko nie rozwalić. Gdzie ja jadę? Dobrze, dobrze, dobrze pojechałem, dobrze pojechałem. I do tej bramy. Czemu to się nie zamyka? Dobra. Kolejne autko oddane. Samochód dostarczony. Jeszcze zostało jedno. Ale wątpię, żebym w tak krótkim czasie to zdążył. Ja nie wiem, co bym musiał mieć za auto i w ogóle jakie zdolności tutaj do prowadzenia tych samochodów, żeby zdążyć to auto gdzieś tutaj przywieźć.
Man, eh?
<clears throat> Zobaczmy, gdzie to jest w ogóle. O matko. Nawet nie wiem, gdzie ja jadę. O, pięknie, pięknie, pięknie. O, masakra. Dobra, tutaj coś jest. Człowieku, gdzie ja dotarłem? Jezus kochany. Dobra, tędy wyjdę. Dobrze. Dobra, kij, dawaj, dawaj, chłopie. Się kurde mać zastanawia, co on ma zrobić, czy on ma skoczyć, czy co on ma zrobić. Jak ja ci każę hopać, to masz hopać, kurde. Dobra, trzydzieści pięć sekund. Jolo. Straszne jolo, straszne jolo. dwadzieścia siedem. dwadzieścia. Zdążymy, zdążymy. Czyli tamto auto co najdalej było dobrze, pierwsze przyprowadziłem. Just, just. Oh my god, co to za misja była w ogóle gówniana. Nie cierpię takich misji właśnie, które się robi na ten, na czas. Zwłaszcza w tak krótkim czasie, bez kitu. Dobra, no to jedźmy w takim razie do A, bo jest teraz najbliżej A. Eee, hopa. O Jezus. Dobra.
A reporter has been nosing around.
Paparazzo?
Marie and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur.
Paparazzo.
He's probably out in the bay as you read this.
Co, ma jakiegoś paparazzo zabić?
Steal Toretto and sink his career.
Ja, rzeczywiście, paparazzo mamy zabić. Dobra. O cholera, to jest ta, ta dziwna misja chyba. Wskakuj do łodzi i wciśnij klawisz. Czy ja mam tu kogoś zabić, czy co? Czy ja tu nikogo nie widzę? Dobra. Może mamy rzeczywiście gdzieś skakiwać tutaj do tej łodzi któreś. <gasps> Brawo! Po prostu brawo!
Eee, tak. Tak, kochani. To by było na tyle. Z mojej mega misji. Bardzo udanej. Ja pierdzielę. Najgorsze jest teraz to, że muszę znowu amunicję jecha- jechać i kupić. O, masakra. Tylko gdzie tu to ammo teraz jest? Nie mam pojęcia. Czekajcie, to nie było gdzieś tutaj? Koło mojej chaty niedaleko. A dupa. To nie, to nie. Gdzie to amunation pieprzone było? Jest tam. Gdzie tam w życiu? Boże, teraz te, tej amunicji całej to ja nigdy nie znajdę.
But thankfully, I've never had. I mean, I've done a lot of crazy
To jest właśnie straszna lipa, że to nie jest kurczę cały czas podświetlone, gdzie to jest, gdzie to ten, gdzie to się ten sklep znajduje.
knowledge.
Weź to, człowieku, teraz szukaj. Jaki fail ja odwaliłem, przecież to jest masakra. Hmm.
Enjoy your job here?
Jest. Nie. Lol, jakie to było podobne.
Teamwork? But the salary and benefits.
Hmm. O, pięknie, jeszcze mi się autko pali. Świetnie. O lol. Gdzie tu jest amunicja? Gdzie tu jest amunicja? Tutaj się jechało chyba do... A no tak, tutaj się jechało do misji. To raczej nie tutaj.
Amunation, Amunation. Jest! Jest ten ukochany mój napis, Jezus! Dobra, czyli to jest zapamiętać, niedaleko A. Niedaleko tego, tego, dobra. O, masakra, masakra, masakra. Nie cierpię tej gry, no nie cierpię, co ona ze mną robi? Ona mnie wnerwia. Ale to jest głupota, no bo kurde, postać głupio podskoczyła i nagle cholera jasna spadłem do wody. I się utopiłem. W Vice City chyba też się jeszcze nie dało pływać, z tego co pamiętam, dopiero w San Andreas się dało pływać. O, dawaj mi to jeszcze. Dobra, spierdzielamy stąd. Mm, dobra, idziemy w takim razie z powrotem do A. Tak. To była beczka w moim wykonaniu, czyli zajebista. Dobra. To sobie przyspieszymy. Tutaj tak. Już widzimy uszkodzenia i teraz pomalutku, spokojnie po tej stronie, nie po tamtej, żeby znowu nie spaść głupio. Tam mamy szybką łódkę, tu mamy wolną łódkę. Bierzemy sobie raczej szybką łódkę. Tylko jak teraz do niej wsiąść? Aha, dobra. Po prostu. A, jak ja mogę tutaj w niego... W sumie to ja nie wiem, co ja mam tutaj zrobić. No tak, szybciej się płynąć nie da. Cholera, że ja nie mam bazuki. Jakbym pisnął mu z bazuki, to by było po nim. No nie no, strzelać się też nie da, nawet jak obrócę kamerę. Dziwne troszkę. Teraz się okaże, że będzie misja nieudana. Hmm.
No bez kitu, no nie da... Patrzcie, gdzie jego but jest. Zobaczcie. Masakra. Wow. Co ja tak mam za nim, kurde, pływać? No się tu nie da przyspieszyć, kurczę. Wow, się zmieściłem. No patrzcie, on, on mnie wyprzedza. I to o ile? Jak ja mam go tutaj, kurczę, rozwalić niby, co? Bez kitu, nie mam pomysłu, co tu zrobić. No nie, nie da się strzelać nawet. Ho! No to to już jest lipa trochę. Może nie wiem, że mam za nim pływać, tak? Trochę, troszkę głupie by to było. No pięknie. Jeszcze niech on mi ucieknie, to już będzie w ogóle super. No i weź tu, człowieku, teraz wyjdź z tej łódki cholernej. O Jezus! A, masakra. Nienawidzę takich pościgów durnych. LOL! Jeszcze mi frajerzyna spieprza. W ogóle tam jest łódka, nie wiem czemu. Podświetlona. Dobra, pal się, frajerze. Bum, bum, bum! Pięknie! O to chodziło. O to chodziło w tej misji. No, no i dobra. O, fuck. Um, kurczę, nie wiem w sumie, co mam teraz tutaj robić ciekawego. Tu jest jakaś fajna fura tak w ogóle. Sama chyba. Tylko że niby inny kolor. Nie wiem właśnie, czy do misji jechać, bo wiecie co, może ja sobie bym zapisał. Dobrze by było.
Nawet bardzo dobrze. Dobra, tylko teraz po której stronie się wjeżdżało do tej chaty mojej tutaj. No i dobra, jedziemy do zapisu. Proszę bardzo, tak, zapisujemy. No i dobra, okej, kochani, słuchajcie, będzie krótszy ten odcinek o około pięć minut, powiedzmy. E, słuchajcie, nie patrzyłem w ogóle, ile jeszcze mi zostało do końca e, tej części G T A, ale wiem, że no troszeczkę jeszcze jest. Um, na razie jest dziesięć odcinków, zobaczymy, ile w ilu się zmieścimy, ale słuchajcie, tak jak mówię, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek i zapraszam was do kolejnego, także trzymajcie się i do zobaczyska, hej!